Cześć, witajcie maniacy. Dzisiaj Wam przedstawię edycję kolekcjonerską Uncharted 4. Dobra, fajnie, zaczynamy unboxing. Mamy tak, Uncharted, Kres Złodzieja, Uncharted 4. To jest pewnie artefakt, który będzie poszukiwany w grze. Nie jestem tego pewien. Nie oglądałem żadnych zwiastunów, żadnych trailerów. Chyba tam pierwszy tylko obejrzałem. Tutaj mamy całą wizualizację, jak wygląda też nasza edycja kolekcjonerska, z czego się składa. Dobra, nie omawiając tego, każdy skarb ma swoją cenę. Proszę bardzo, jest to ostatnia część Uncharted, więc na pewno będzie dynamiczna, bardziej mroczniejsza, w szczególności, że to robią twórcy bardziej The Last of Us niż twórcy trylogii, więc będzie bardziej poważniejszy klimat i tego się też spodziewam po grze. Dobra, nacięliśmy, a jeszcze jest tutaj z tej strony taśma zabezpieczająca. Dobra, przecięliśmy, otwieramy i pierwsze co, to wyłania się nam steelbook. Później mamy jakiś klucz do multiplayera. Proszę bardzo, ja tego klucza nie aktywuję. Ten klucz jest dla Was, proszę bardzo. Bardzo proszę, ja nie gram w żaden tryb multiplayer. Ta gra to musi być jedna wielka przygoda, więc osoba, która zaktywuje ten klucz, dostanie, widzę tam jakieś 3 czapki, 3 karabiny, jakieś tam raz, dwa, trzy, trzy skiny do postaci. Oczywiście do pobrania z PlayStation Network. Wystarczy wpisać. Klucz jest ważny do 2019 roku, więc spoko. Pewnie zaraz będzie aktywowany. Dobra. Przejdźmy dalej. To tak jak mówię, pierwsze co to mamy steelbooka. No i tak, pytanie, czy ten steelbook mi odpowiada do całej szaty graficznej, która jest narzucona w tej kolekcjonerce. Gdyby to był Infamous i tam już są taka grafika komiksowa, rysunkowa, to okej. To mi się bardzo... Ogólnie steelbook jest sam sobie bardzo ładny, ale nie pasuje do całej tej otoczki. Ten steelbook niestety nie pasuje do całej otoczki. Jest tutaj napisane Uncharted Thief's End, koniec złodzieja. Dobra, więc udało mi się trafić drugi steelbook, który zdecydowanie już bardziej pasuje do tej edycji kolekcjonerskiej Uncharted 4, tak samo. Więc Pokażę wam go. Opa! Tak wygląda z tej strony, a tak wygląda z tyłu. Są monety. Jest bardziej klimatyczny. Z mapą, tak. Jak najbardziej. No ten rysunkowy nie do końca mi się on podoba. Lekko naciąłem folię. Teraz podważę nożykiem. No i co? I co tu mamy? Tu mamy, w nim mamy grę. Kres Złodzieja, tak samo jest tutaj do pobrania reklamówka. Jak pobrać cyfrową zawartość, kolejny jakiś kod. Jeżeli to jest kolejny ten klucz, pewnie z tego. Jak pobrać cyfrową zawartość. Dobra, to tak, to też on będzie wam dany. Tamten chyba był z preordera w ogóle. Tak. Proszę bardzo, ten klucz też leci do Was. To pierwszy, ten lepszy oczywiście. Też klucz jest ważny do 2019 roku. Ja nie dbam o takie klucze. Zresztą pod koniec filmu jeszcze dam więcej wam takich kluczy. Ale to taka mała niespodzianka. Dobra. Mamy tu jakieś zafoliowane nalepki. Nie będę tego otwierał, wiecie? Patrzcie, tu jest logo, dwa razy logo firmy Naughty Dog. Jeden taki srebrny, drugi na białym. Tu jakieś mamy nalepki, pewnie symbole z gry, które będą coś tam nam znaczyły. Tu jakiś szkielet, wino albo chleb, nie wiem. Tu mamy jakiegoś konia, czy tam coś. Tu mamy jakiegoś tygrysa. No, taka grafika, takie nalepki. Jeżeli po wyjęciu płyty steelbook się nam też prezentuje. O! Proszę bardzo, ta szata graficzna się znajduje właśnie na tym steelbooku. To rozumiem, to pasuje. No ale nie do końca rysunki, no ale jeżeli tak się go położy na półce, to jak najbardziej fajny steelbook, ale do samej, tak jak mówię, grafiki całej narzuconej w tej edycji kolekcjonerskiej troszkę to nie pasuje.
Dobra, schowamy sobie te obydwa steelbooki, bo to już zostało nam omówione. Dalej mamy artbook. Co mogę powiedzieć odnośnie tego artbooka? Niestety ten artbook jest mały. Ten artbook jest za mały jak na taką dużą kolekcjonerkę. Troszkę Sony poszło na łatwiznę, bo te same artbooki znajdują się w edycji specjalnej. Edycja specjalna jest na wielkość jak DVD, więc dlatego on jest takich wymiarów, że mógłby wejść tu i mógłby wejść tam. No niestety. Zobaczcie sobie, jak wygląda artbook. Oczywiście znajdziemy w nim koncept arty, jakieś grafiki postaci. Widzę, że jakieś miejsca, w których Drake będzie przebywał, gdzie pojedziemy. Troszkę, czyli troszkę będzie mały spoiler. Jeżeli nie chcecie zobaczyć, co nas czeka w przygodach, no to przewincie ten materiał. Dobra. Jedziemy dalej. Czyli mamy artbooka. Ogólnie no spoko. Co mogę powiedzieć? Spoko i tyle. Jedziemy. Tu już mamy cały ten front pusty. No i co? I dalej się znajduje już karton. Wezmę go. O la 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 la, bo to jest ciężko, jest idealnie. Opa. Ten już karton sobie gdzieś położymy. Dobra, jak był do góry nogami, to dobra. Widzę, że tu po bokach się go jednak otwiera. Raz, dwa, trzy. I mamy na styropianie fajne logo PlayStation. Lubię takie smaczki. Dobra. Wyjmujemy styropian. Zassało się oczywiście. A tam się ukrywa fajna figurka. Fajna figurka. Dawaj, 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 Czesław. Dobra, jest. A jeszcze jest taśmą tu przywalone. Dobra, zetniemy sobie. Raz, dwa. Jest nasza figurka, proszę bardzo.
Nathan Drake. Wyjmujemy sobie ją z folii. Wow! Uhuhu. Ale pachnie. Niestety lubię zapach farby, zapach w ogóle, czy to w komiksach, czy to w figurkach, zapach kleju, no może jest ze mnie lekki narkoman. Bardzo proszę. Figurka jest zajebista, jaka duża. No i proszę, można zrobić edycję kolekcjonerską za 500 zł, od 500 zł się zaczyna, od 550. Można dać taniej, można dać drożej, ale nic. Za mniej więcej 500 zł można kupić fajną edycję kolekcjonerską z dużą, fajną figurką. To jest przykład. Drugi przykład to jest, nie wiem, Assassin, edycję kolekcjonerskie Ubisoftu, gdzie za 360 zł masz fajną figurkę Assassina, artbook, steelbook i inne fajne w nim artefakty. A teraz jest jakiś głupi trend narzucony, że kolekcjonerki są po 1000 zł, zapowiedź Battlefielda 1 i kolekcjonerka gdzieś mniej więcej za 900 zł. To jest lekkie przegięcie. To jest moim zdaniem lekkie przegięcie. Zobaczymy kolekcjonerkę Dooma, jak wyjdzie. Dobra, ale to już troszkę poszliśmy na bok. Wróćmy do kolekcjonerki. To jest bomba. Naprawdę świetne detale. Fajna charakteryzacja tutaj naszej postaci. Koszulka niebieska, spodnie takie lekko ubrudzone u dołu, gdzieś, nie wiem, po błocie chodzi. Też jest to tak wymalowane, polakierowane ten dół, ta trawa, jakbym gdzieś po błocie chodził, żeby było mokro. Te elementy są z plastiku, ale giętkie są, więc ta roślinka jest po prostu miękka, można ją dotykać, ona się wygina. Z tyłu też nam mamy, jesteśmy troszkę pobrudzeni tutaj z boku, włosy też elegancko są. Tutaj mamy jakieś obtarcia, jesteśmy brudni, wyjmujemy broń, mamy już obrączkę na ręku. Mamy obrączkę, Drake już jest żonaty. Mamy zegarek, fajnie, fajnie. Ja Wam teraz pokażę tą kolekcjonerkę, jak ona się ma do kolekcjonerki, która też była świetna. Lara Croft, proszę bardzo. Są obydwie koło siebie i fajnie one koło siebie będą też na biurku leżały. Na biurku, na szafce, tam gdzie człowiek ma miejsce, tam postawi.
Więc te figurki są kozak, a teraz wam pokażę, jak się ma ta figurka do poprzedniej edycji z Uncharted 3, która w ogóle, na nią w ogóle nie narzekałem. No bo spoko, figurka jak figurka, tylko troszkę twarz to zupełnie nie była podobna do tej postaci, ale okej, pomijając już to, mamy tutaj dwie figurki obok siebie. Zdecydowanie widać różnicę w wielkości, w szczegółach tak naprawdę też widać. Ten jest gładki, czyściutki, w ogóle się nigdzie nie pobrudził po tylu przygodach. No ale pomijając, bo tutaj przede wszystkim jest ważna ta figurka w tej kolekcjonerce, w trójce, tam oprócz tego był jeszcze kufer i tak dalej. Więc mamy piękną figurkę. Dobra. Warto wspomnieć, co było, czym były preordery. Preordery dosyć późno się pojawiły w sklepach. Są w nich dwa Red Bulle oraz kod do pobrania jakiegoś dodatku do multiplayera. Ja w tym momencie Wam otworzę jedno z tych pudełek. Nawet nie mam zamiaru tego trzymać. Są. Proszę bardzo. Jest Red Bull. Produkt promocyjny, nie do sprzedaży. Oraz klucz do pobrania klucz do pobrania jakichś tam dodatków do trybu multiplayer pewnie. Zapewne. Dobra. Odnośnie tej kolekcjonerki, czy ona, odnośnie tej preordera, czy on jest fajny? Moim zdaniem jest kiczowaty. Jest słaby. Dlaczego? Sama grafika nie narzuca to, że to jest jakaś nam sprawa kolekcjonerska. Nie pokazuje, to jest zwykłe tekturowe pudełko z reklamą Uncharted i Red Bulli. Na pierwszy rzut oka nie wiedziałem, że to jest preorder. Dopiero musiałem się doczytać. No ale okej, oprócz tego dodatku nie wiem czego tam do trybu multiplayer, bo nie jest tu napisane. Jest to wielka niespodzianka, co tam jest. To mamy dwa Red Bulle. Ja akurat nie jestem zwolennikiem takich energetyków, bo w najlepszym wypadku będziesz miał rozregulowany brzuch i będziesz srał po kątach, gdzie się da. Więc polecam bardziej napić się soku z marchwi niż picia tego shitu. Więc to jest kiepskie, ale że odnośnie, że to jest Uncharted, kupiłem, żeby wam pokazać, jak wygląda u nas preorder.
Czy preorder jest fajny, czy nie. Uważam, że już lepsze preordery w tym momencie nam dostarcza Cenega. Mamy zawsze albo mamy steelbooka, albo mamy t-shirt. Ostatnio to są t-shirty, więc mogę się na to pogniewać. No, takie masz i odwal się na zasadzie. Dobra, więc tak by się przedstawiała edycja kolekcjonerska Uncharted 4. Dodatkowo mam fajny, ładny steelbook, więc dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam ciepło, hej! Dobra, zgodnie z obietnicą mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11 kodów. Mam 11 kodów do rozdania, do multiplayera i tak. Te kody są z preordera, które można było zakupić sobie za 10 zł, w tym były dwa Red Bulle. No to co wam pokazywałem. Tak. Dobra, no to jedziemy. Oto pierwszy kod. Ostatni kodzik z preordera i tu mamy najważniejszy kod, bo to jest z edycji kolekcjonerskiej z figurki. Jest tam trzy czapki, jakieś trzy spluwy, whatever, nie wiem.
Proszę bardzo. F 5 3 8 2 L N J M K 3 2. Tak by się przedstawiały wszystkie klucze. Mam nadzieję, że wszystkie zostaną wykorzystane. Dajcie łapkę w górę, jeżeli już wykorzystaliście kod. Napiszcie w komentarzu, żeby inny mógł też skorzystać ewentualnie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym materiale. A już niebawem Doom.